BETLAB wystartował. Cześć, z tej strony Mike, witam Was. Dziś chciałem porozmawiać właśnie o starcie naszej platformy. Jak możecie zauważyć, cały czas mamy dla Was przygotowywany okres testowy. W zasadzie możecie testować sobie bez ograniczeń nasze grupy, nasze podejście do typowania. Ile to będzie trwało, to wszystko będzie zależało od tego, kiedy wystartujemy jakby z oficjalną platformą, czyli sprzedaż oficjalna ruszy i tak dalej, i będą zintensyfikowane również działania tutaj na różnych naszych social mediach względem tej platformy. Minął w zasadzie tydzień albo nawet ponad tydzień od momentu, kiedy udostępniliśmy darmowy okres próbny. Jest trochę typów, można już wyciągać jakieś wnioski. Jedne grupy zaczęły lepiej, drugie gorzej, ale myślę, że jakby spojrzenie na sam wynik ogólny, no nic tutaj nam nie da, bo jest bardzo mało jeszcze typów, więc czy jest mały plus, czy mały minus, czy granica zera, nie jest to istotne. Oczywiście jest jeszcze jedna grupa, która bardzo Was chyba tutaj interesuje, bo często do mnie piszecie, a mianowicie strategia. A odnośnie tej strategii my cały czas gramy, ale nie udostępniamy jakby od razu w okresie darmowym wszystkiego, bo tutaj trzeba trochę się zagłębić to wszystko, no i byłoby chaotyczne wysyłanie bez wyjaśnienia. Dlatego do strategii jeszcze wrócimy, bo przelecimy sobie przez wszystkie grupy i powiemy kilka słów. Ja mogę Was tylko serdecznie zachęcić, żebyście sprawdzili nas po prostu i wyciągnęli swoje zdanie, czy będzie warto w to wchodzić, czy nie będzie, no bo ja wyznaję zasadę, żebyście po prostu sami zobaczyli, czy ta droga współpracy z nami na ten moment, na zasadzie typów, jest dla Was sensowna i opłacalna. Chcę też wyjaśnić jedną kwestię, że tutaj jakby podawanie naszych typów na platformie Betfan jest jakby naszą linią tego, jak chcemy zbudować zysk na bukmacherce. Korzystamy tutaj z wielu różnych rozwiązań, ze źródeł własnych, z giełdy, z informacji o spadkach, ruchach giełdowych, ze źródeł ogólnodostępnych w sieci, czasem także z typów od najlepszych. I tu właśnie ostatnio gdzieś tam pojawił się też zarzut jeden, no śmieszny i bijący hipokryzją, że gdzieś my korzystamy z resellerek. W zasadzie pierwsza, największa hipokryzja tego jest taka, że no resellerki, które jeden do jednego gdzieś tam zabierają typy i psują rynek, mają jakby czelność mówić, że gdzieś tam my korzystamy z resellerek, co jest po, po pierwsze bójdą, bo sami prowadzimy jakby serwis podziemne typy, który wspiera typerów i gdzieś też może być ofiarą resellerek, bo to, to wiadomo, jak to, jak to wszystko działa. No i takie osoby gdzieś tam próbują gdzieś tam nas uszczypnąć, że, że te typy gdzieś tam właśnie mogą pochodzić z takich, z takich rzeczy. No nie pochodzą, bo zazwyczaj gdzieś tam było dużo na przykład typów z Erbola, były dużo, dużo typów, gdzie linie były inne, gdzie wchodziły z live'a, ale czasami owszem, jeżeli uznamy, że na przykład ten typ według naszego tego klucza podawania jest ważny, a podał go ktoś inny i faktycznie jest on do złapania, jest on do pogrania, jest sensowna linia, na przykład sensowna linia na polskim buku, my jesteśmy jakby tej, tym, tym reżyserem tego, żeby zrobić tutaj na tej grupie zysk, bo za to w długiej perspektywie będziecie nas wynagradzać i rozliczać, a nie dlatego, żeby podać wam skopiowane jeden do jednego typy innych typerów i żeby byście sobie tym zarządzali. No bo gdzieś tam te resellerki nie martwią się o to, czy ty zdążysz, czy nie zdążysz, czy w ogóle typ jest do gry, tylko po prostu kopiuj wklej, czyli kradzież danych wszystkich typów kogoś, kto na to pracuje. No kupcie to taniej. To jest zabija typera, zabija to rynek, mm, bardzo psuje, potem coś jest niegrywalne.
I tego typu działania są powszechne. Ja wiem, jaka przyświeca temu idea. Sam też kiedyś korzystałem, żeby nie było, że nie wiem, o co chodzi. W tym wszystkim idea przyświeca taka, żeby mieć to po prostu taniej. Ale już kilku na przykład typerów przez to z podziemnych odeszło i z innych serwisów, no bo właśnie skala jest dość duża, ale nie chcę tutaj po prostu narzekać na tego typu rozwiązania, bo one będą tak jak świat istnieje i nie tylko w tych branżach, tylko po prostu mega dużą hipokryzją jest zarzucanie nam tego typu działań, bo po pierwsze tego typów może było kilka, gdzie skorzystaliśmy gdzieś z jakichś informacji, które ktoś mógł wcześniej podać, jakiś typer i to nie jest core naszej działalności. Poza tym my tymi grupami dajemy gdzieś taką linię, powiedzmy, tego, jak my byśmy sami grali, więc tu może być czasem informacja stąd, czasem stamtąd, czasem z innego źródła, czasem własna i tak dalej. Być może gdzieś nawet będę chciał jakieś najmocniejsze typy z Ligi Holenderskiej również tutaj wrzucać. Ostatnio nawet miałem takie zakusy, ale nie zrobiłem tego, żeby nie, nie psuć na początku tej roszady, więc wszystkie jakby, może nie chwyty dozwolone, bo to brzmi słabo moralnie, ale wszystkie możliwości, które posiadamy, będziemy przekazywać tutaj na grupy, aby funkcjonowało to sensownie, a summa summarum wy będziecie i tak patrzyli na końcowy wynik. I to jest dla nas najważniejsze. Dlatego też chciałem zabić ten głupi mit. Oczywiście on to się pojawił w jednym dniu i był bezsensowny. To by był sam strzał jakby w kolano, gdybyśmy robili tego typu serwis, bo nie jest on nam potrzebny, po prostu robimy to po swojemu. Jeżeli gdzieś ktoś ma jakieś dowody, pretensje, to proszę screeny tych typów wszystkich, aby pokazać, że one były gdzieś brane masowo z innych źródeł. Bo zapewniam Was, że tak nie jest, a jeżeli czasem gdzieś skorzystamy z jakiejś informacji, która jest ogólnodostępna w sieci i jest warta tego, żeby była zagrana, no to tak będziemy robić, bo tak było też w poprzednich filmach i zapowiedziach. Dobra, kończąc ten temat, bo nie ma sensu tutaj wchodzić w jakąś gównoburzę szerzej, warto zwrócić uwagę na to, co działo się na grupach. Zacznijmy sobie od grupy Komfort. No i tutaj grupa Komfort, jak sama nazwa wskazuje, ma to być jakby odpowiednik w miarę komfortowej gry, ale też nie oczekujcie tego, że te typy będą wisiały na was kilka godzin i że to będzie Liga Mistrzów i tak dalej. No nie, często tutaj wpada coś na live'a po to, żebyście po prostu tam mogli zagrać, bo te linie wiszą dłużej. Jeżeli na przykład podawany typ jest z koszykówki, z piłki ręcznej, to zazwyczaj on będzie podawany wtedy, kiedy trwa przerwa w tych zawodach, nigdy w trakcie. Więc sami sprawdzajcie i weryfikujcie, czy tak jest. Oczywiście to jest grupa międzynarodowa, więc głównym bukmacherem, który będzie tutaj operowany, jest Bet trzy sześć pięć. Jeżeli chodzi o wynik na ten moment grupy Komfort, no to zaczęliśmy bardzo dobrze. Kilka pozycji weszło, później dwa wojdy i później seria typów, które zakończyły się porażką, więc na ten moment jest lekki minus, ale mówię, to jeszcze oczywiście się sformuje. Mogliśmy zacząć równie dobrze na plus, jak i na minus, więc obserwujcie ciągle nas dalej, my będziemy to wszystko tutaj Wam relacjonować. Kolejną grupą, która jest mocniejsza od Komfortu, w sensie, że będziemy dawać tutaj mniej typów, ale będą one mocniejsze, jest Inside Info, więc jak na razie dwa mamy rozliczone jako zwycięstwa, a jeden jest po prostu przegrany. Na grupie Inside Info będziecie mieli mniej typów, ale będą one o wiele mocniejsze i zachęcam również do mocnej obserwacji. Taka sama zasada jak w przypadku grupy Komfort, Głównie tutaj międzynarodowe bukmacherzy z przewagą Bet trzysta sześćdziesiąt pięć, bo są to grupy z Bet Global, adresowane na rynek zagraniczny, bo nasza strona będzie posiadała tłumaczenie i będziemy również tam się promować. No i na pewno większość z Was interesują grupy polskie. Pierwsza grupa, która jest w darmowym okresie testowym, value kropka p l, tak ją, tak ją nazwaliśmy. Nazwa nie jest przypadkowa, bo bazujemy tutaj głównie na opłacalności. Jak wiemy, nie jest to tajemnica, w Polsce te dwanaście procent obrotówki robi dużą e, różnicę. No i na grupie value kropka p l e, dajemy różne propozycje, tak samo jak w grupie Comfort. Mogą pochodzić one z różnych źródeł. E, na przykład my mieliśmy kilka fajnych betów, jak na Wieczystą, było to gdzieś tam informacje przez nas wyszukane i, i zweryfikowane. Wieczysta oczywiście rezerwowy skład, a nie skład pierwszej drużyny. Kurs cztery przecinek jeden, ale wiadomo, graliśmy na Go Plus Becie, więc tam trzeba było uwzględnić dwunastoprocentowy podatek. Jeżeli taka opcja jest, to oczywiście uwzględniamy ten podatek, odcinamy go od kursu, więc tutaj będziemy uwzględniać każdą opcję z podatku, chyba że będziemy grali na BetClicku lub na innym bukmacherze, który będzie proponował grę bez podatku, no to wówczas jeden do jednego będziemy to odtwarzać tak, jak jest u bukmachera. Czasem będą tu również się pojawiały tutaj kupony mniejsze A K O, a również mogą pojawiać się bardzo sensowne boosty do gry. Jeżeli będzie zasada jakiegoś boosta, którego wyszukamy, to tam zawsze policzymy opłacalność, czy po odcięciu właśnie podatku jest ta opłacalność. Do tej pory daliśmy prawdopodobnie dwa boosty, jeżeli dobrze szybko liczę, i gdzieś w tym ostatnim była opłacalność dwanaście procent już po odcięciu podatku, więc cały czas gramy na tym, aby być do przodu z opłacalnością. Więc tutaj warto mieć przygotowane jak najwięcej kont z polskich bukmacherów. Mówię w sensie tutaj, żeby mieć otwarte konta u najpopularniejszych bukmacherów, ale również u tych mniejszych, jak Go plus Bet, bo tam również będziemy mogli czasem coś zagrać. Były już typy głównie z Fortuny, z Superbeta, z Betclica, ale pojawił się Etoto, Go plus Bet i mogą wpaść również inni bukmacherzy, jeżeli będzie taka sposobność i sens zagrania właśnie tam. Grupa Value kropka p l w momencie, kiedy to nagrywam, jest na lekkim e, minusie, no ale tak jak mówię, jest to dopiero początek, więc obserwujmy, zobaczymy, co się wydarzy, przynajmniej po miesiącu, bo wtedy będziemy mogli założyć, jaki był wynik końcowy danego miesiąca, a zaczęliśmy od kwietnia. Ostatnia grupa, którą dla Was przygotowaliśmy, ale nie jest ona dostępna w darmowym okresie próbnym, bo tak jak mówiłem na początku filmu, byłby za duży chaos. Poza tym jest to grupa, można tak powiedzieć, trochę elitarna, bo tu mamy jakby gwarant matematyczny w uzyskaniu zysku długofalowym i tam prawdopodobnie, jeżeli będzie dość duże zainteresowanie, będziemy musieli zrobić limit, bo będziemy przekazywali jakby zestawy kuponów, no i też taką dużą instrukcję po to, żebyście wiedzieli, jak grać, gdzie grać i tak dalej, jak sobie poukładać tą strategię i logistykę. Więc jest to grupa dla tych, którzy naprawdę będą chcieli fajnie w to wejść, długofalową grę, gdzie na papierze matematycznie będzie zawsze uwarunkowany zysk. No i odnośnie tej strategii, ostatnio pokazywaliśmy zakład bezpieczny, za moment też Wam pokażemy zakład bezpieczny, który nam ostatnio również trafił maksimum, ale zakład bezpieczny to nie jedyna strategia, która będzie udostępniana na tej grupie. I nie tylko będzie skupienie na jednym bukmacherze, ale to wszystko jakby dowiecie się już w trakcie, Szczególnie ci, co dołączą do tej grupy, więc z tej grupy będziemy głównie się chwalić po prostu tym, co osiągnęliśmy. Oczywiście wszystko na naszym Telegramie będzie również pokazywane tutaj na Excelu. Każdy kupon będzie można sobie podejrzeć, więc tak, żebyście jeden do jednego wiedzieli, jak gramy, co gramy e, i tak dalej. W kontekście wyniku. Bardzo dużo mi piszecie o tej strategii, będzie niedługo możliwość, mam nadzieję, że po majówce i będzie można dołączyć do tej grupy, więc po prostu proszę jeszcze o cierpliwość, bo na kwestie programistyczne akurat my wpływu nie mamy, bo outsourcujemy tą rzecz. Projekt jest duży, chcemy dość mocno tutaj poruszyć tym rynek, nie tylko polski, więc idziemy grubo, więc też inwestycja nie jest mała. To wszystko, stąd też pewne rzeczy nam się przedłużają, ale myślę, że finalnie będziecie bardzo zadowoleni. Wierzę w to, no bo inaczej bym tego nie robił. Jak widzicie tutaj w następnych kuponach mamy jeszcze jedno zdarzenie, które prawdopodobnie będziecie już znali jego rozstrzygnięcie, jak obejrzycie ten film, a my czekamy, jeżeli to wejdzie, to, to zapnie nam się jeszcze kilka takich kuponów, które właśnie widzicie tutaj na screenie, które są pograne no, więcej razy niż raz i tyle Wam powiem. Reszta dla wtajemniczonych, tylko dla tych, co dołączą na tą grupę. Oczywiście, jeżeli chodzi o darmowy okres próbny, możecie się z nami kontaktować. Macie tutaj kontakt do administracji Betlaba, macie również kontakt od osoby, która ogarnia właśnie wersję globalną dla zagranicznych graczy i wersję polską, więc tam, jeżeli chcecie, to kierujecie pytania, każdy Wam na to odpowie. Mile widziana również krytyka, jeżeli faktycznie jest ona gdzieś tam merytoryczna i coś nie działa tak, jak powinno, to zapraszamy do przekazania uwag. Będzie nam miło, bo zawsze jeżeli coś jest konstruktywne, może nam pomóc przy rozwoju tego wszystkiego, a finalnie i tak projekt trafia do Was i ma Wam gdzieś pomóc w tym, żeby uzyskać profity dywersyfikacji, jaką może być zapewne u większości z Was gra u bukmachera. Zapraszam Was dalej do testowania platformy BetLab. Linki macie widoczne w komentarzu tutaj pod filmem i w opisie. Póki to wszystko jest udostępniane za darmo, żebyście sobie sprawdzili, więc jest to najlepszy okres, aby wyrobić sobie jakieś pierwsze zdanie, w jakim po prostu stopniu będziemy się tutaj poruszali, jaką formę właśnie bukmacherki inwestycyjnej chcemy Wam przekazać. Więc zapraszam Was, życzę Wam też udanej majówki. Dla tych, co wyjeżdżają, dla tych, co nie wyjeżdżają przez majówkę, też będziemy aktywni, być może w mniejszym stopniu, ale będzie się działo, a mam nadzieję, że już po majówce ruszymy z pełnym potencjałem platformy, co będziecie mogli widzieć w zintensyfikowanych działaniach na różnych social mediach. Dzięki, pozdrawiam Was, cześć, Mike.